Cześć, Papa's Paleteria, odcinek trzysta sześćdziesiąt dwa. Mam dzisiaj dla Was dwa odcinki. Jak wiecie, wróciłem z zamówieniami specjalnymi, z zaproszeniami klientów. Gwiazdek do zdobycia mam trochę jeszcze. Zaraz, zaraz rzucę liczbę, jaka jest. pięćdziesiąt cztery gwiazdki jeszcze. pięćdziesiąt cztery. Najmniej to ma, najwięcej do wbicia ma sześć osób, bo trzy gwiazdki, a reszta to ma dwie lub mniej. Ok, na początek losowania, potem będę tutaj robił wszystko dalej. Cokolwiek się wylosuje, to zaliczam, nie? Ja tutaj nie patrzę na to, żeby się losowało coś konkretnego, albo że coś się nie może losować. Losowanie będzie się zawsze liczyć. E, Neapolitan Flurry, tak? Tak, Neapolitan Flurry. Musiałem aż tu zajechać, bo tak ta strzałeczka mogła czasami wskazywać to wyżej, ale no musiałem jakoś to ustalić. Okej. To na pierwszy odcinek dzisiejszego dnia Neapolitan Flurry. I teraz jeszcze ten kuponik. Jak wiemy, na nasz jubileusz już teraz nie ma nikogo bez złota, wszyscy złoto mają, więc do końca tego holidayka możemy maksymalnie trzy gwiazdki zarabiać. Chyba że się uda specjalne z gwiazdką, to wtedy pięć. <sighs> Okej, ostatnie sześć osób, nie? Czyli od Gina do Hopy. Hopę nie, bo za chwilę jej, hol-, jej holiday to wtedy będzie mogła przyjść. Jej się wbije to, co trzeba. Dobra, polecimy po kolei. Skuter. Jako pierwsza.
Wanilia. Czekolada, czekoladki i banan. Uff, pianka. Arbuzik. W ogóle to już jest Gino Romano, nie? Więc zrobić będę mógł tylko dwa, specy-, znaczy dwa zamówienia na zapas. Orzechy i pistacje. Micz. Czekolada. Perfekt, tu był. Tu będzie? Będzie. Woli. To ja już zrobię wszystkie do końca. Borówka i borówki oraz truskawka.
Pianka. Aha, miałem zrobić te, dobra. Już robię, żeby już się mroziły. Truskawka, czekolada, wanilia. Tak, trus... Nie, truskawka, wanilia, czekolada. W tę stronę. Czyli pierwsza moja wersja była poprawna, że chciałem najpierw wanilię, potem czekoladę, ale inaczej sobie to... Inaczej zapamiętałem z tego, co mówiłem. No bo inaczej sobie to... Za... Inaczej to wymieniłem in, in, w innej kolejności. Okej. Cherisa. Pianka, jeszcze w górę ten ukos. Brzoskwinia i niebieskie. Perfekt. E, czekaj, nie wydawaj tego jeszcze, bo trzeba nałożyć. Nie zrobiłem jeszcze closerowi. Arbuz, czeko, ten kokos, czeko... Arbuz, kokos, wiśnie, czekoladki. Olga. A, czyli chociaż dwie gwiazdki dzisiaj się udało uzyskać. No będziemy kręcić. Najpierw góra, potem dół.
Nie wiem, co z tego będzie. Truskawka, pianka i czekoladki. No i perfekt wyszedł. Czyli mniej więcej już załapałem, jak to <laughs> kręcić. Ale czy to wyjdzie perfekcyjnie do końca dnia, to już nie wiem. Pianka i czekoladki. Albo, albo czy jest sezon czekoladkowy. Czekoladowy sezon. No ładnie, perfekcyjne wszystko. Więc jak od dawna perfektów nie było, tak dzisiaj może się uda. Znaczy nie, że perfektów nie było, tylko perfekcyjny dzień nam dawno nie wszedł. Czekolada. Truskawka. No, jak na złość jedno nie wyszło. Ciekawe, które. Czyli nie udało się utrzymać całego dnia na perfekt.
Home Run Derby, więc jeszcze jeden odcinek dzisiaj dla was z Paleterii nakręcę. A, czyli tak naprawdę wyszło tylko jed-, <laughs> to ostatnie. To wcześniejsze w ogóle nie wyszły na ten, na perfekta. A ostatnia posypka wyszła jako jedyna z tych czterech. No to do kolejnych odcinków, cześć.